Taka mamy pogodę rano. I jedziemy do Rzymu.
Sento che tu non mi pensi più, nei tuoi occhi non mi vedo più. E quando viene la sera e il buio si avvicina, vorrei piangere. Tu mi guardi ma non sei più tu, una nave dispersa nel blu. Mi lasci naufragare e sento di affogare lontana da te.
To jest Koloseum od strony wschodniej. Widzicie, tutaj brakuje tych dwóch okręgów. Wygląda zupełnie inaczej, ale robi wrażenie. Wybudowano je w osiem lat, a to, co się zachowało, to jest trzydzieści procent tego, co było, czyli to musiało być ogromne. A tam jest widok na Forum Romanum. Wygląda to przepięknie.
E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. In mezzo a questo mare, il vento, il mio dolore parlan di te. E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. Tutto quel che non sai è che muoio per te. Poche stelle nel cielo lassù, le mie lacrime cadono giù. Non sciolgono il dolore, ma scendono nel mare, le vedo sparire.
To niesamowite, że idąc wzdłuż miasta można zobaczyć takie starożytne budowle.
Questa nave dispersa nel blu, in cui piango ogni giorno di più. Continuo a naufragare, mi vorrei abbandonare, sparire per te.
Oficjalnie się zakochałam. To jest coś pięknego. Dacie wiarę, że Rzymianie nie lubią tego budynku, im się nie podoba? Bo mówią, że wygląda jak maszyna do pisania, albo jak tort ze świeczkami, jest nie w takim kolorze, zasłania Kapitol. <laughs> Im się nie podoba, ja jestem zachwycona. No i kolejna rzecz, która też jest ogromna, po raz kolejny.
E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. In mezzo a questo mare, il vento e il mio dolore parlano di te. E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. Tutto quel che vorrei è sentirti con me.
Ten plac zaprojektował Michał Anioł na prośbę papieża. Wiecie, że żółty kolor to był uznawany za kolor kobiet lekkich obyczajów? To tak w kontekście pewnej delegacji, <laughs> reprezentacji Polski.
Del mio cuore tu sei la tempesta, solo qui con te la mia anima canta. Un dolce uragano in me nasce piano
Il tuo respiro, il tuo respiro, un sogno, mio amore, mio amore.
Święty Walenty.
Mio amore, mio amore.
T'amerò in ogni respiro che mi aspetta.
To był największy cyrk, gdzie były wyścigi rydwanów i ten pas przez środek. To właśnie tutaj właśnie rydwany się ścigały. Tam był pałac cesarza, który miał widok od razu na to, więc nie musiał nigdzie chodzić.
Si è fatto tardi anche stasera, in pista ormai nessuno balla. Le luci basse sopra il mare mi ricordano un sapore che non troverò più. Guardo il cielo e sospirando, cercando la mia buona stella, trovo la luna e il suo candore a cui non so spiegare perché non ci sei più. Il tuo amore era tutto, era un sogno, un incanto, e
To jest kościół w opactwie benedyktynów. W środku same marmury w różnych kolorach, tworzące mozaiki, tylko marmur i złoto. Piękny w środku.
non so perché mi manchi di più, di più, di più, di più, di più. Il mare brilla anche stasera, al mio dolore fa da culla.
Oh, sento il tuo cuore che batte, un respiro ci scioglie come il vento che accarezza le foglie in un giorno caldo d'estate. Quando ti ho visto la prima volta, già sentivo che eri mio, tutto quello che sognavo, meraviglia del mondo, così bello, quel tuo sguardo intrigante, ma comunque sfuggente. T'amo, bello, dal profumo ammaliante che diventa sorgente di ogni sogno, In cui danzo per sempre. Il mio amore sei tu, sei tu, sei tu. Sento il mio cuore che batte con il ritmo del tuo amore mio bello. Resta sempre con me, bello, bello, bello.
Cześć, witam się z pokoju hotelowego, bo już wróciliśmy, już jestem po kolacji, bo wszystko było bardzo szybko. Dzisiaj był bardzo fajny dzień, ale bardzo dużo się działo, powiem Wam, bo może po kolei. Najpierw pojechaliśmy do Rzymu i zwiedzaliśmy taką antyczną część i powiem Wam, że jestem zachwycona, że bardziej mi się chyba podobała ta część niż wczoraj. Oczywiście Fontanna di Trevi robi wrażenie, schody hiszpańskie też wyglądają fajnie. No i w ogóle generalnie to jest bardzo ładne, ciekawe miasto, natomiast po raz kolejny przekonałam się, że ono jest ogromne. Te budynki są po prostu ogromne, te ruiny, które pozostały, to są ogromne tereny. Najfajniejsze jest to, że właśnie dzisiaj, kiedy zwiedzaliśmy Koloseum, kiedy oglądaliśmy Forum Romanum, poszliśmy na Plac Wenecki, to wszystko, nie było tam ludzi, nie było tam za dużo turystów i myślę, że dlatego mi się podobało, bo można było odetchnąć. Przede wszystkim też ta przestrzeń, ogromna przestrzeń dawała też możliwość do tego, żeby właśnie odetchnąć. Słuchajcie, tam są po prostu mega szerokie ulice. Nie zauważyłam jeszcze, żeby Włosi jeździli jakoś dziwnie, to znaczy czasami robią z trzech pasów pięć, ale no i nie zwracają uwagi w ogóle na turystów. <laughs> Oni po prostu jadą. To nie jest tak jak na przykład w Londynie, że oni mają zielone i idą turyści i jak mają czerwone to stoją, jak mają zielone to stoją. Tylko oni po prostu jadą. <laughs> Także trzeba tutaj mocno uważać, bo jeżdżą też bardzo szybko i dynamicznie, ale bardzo mi się podobało, słuchajcie, zrobiło na mnie to ogromne wrażenie. Koloseum po prostu wygląda cudownie. Plac Wenecki też, po prostu ten budynek, który tam stoi, no dla mnie, dla mnie to po prostu coś pięknego. Jak ja to zobaczyłam kątem oka wczoraj, to mówię, Boże, jak tam będzie pięknie dzisiaj. Także, także ciekawa historia, po prostu miasto ogromne, z ogromnymi budynkami, to wszystko jest po prostu tak wielkie, ale też jest fajne, że po prostu łączy się faktycznie historia z nowoczesnością, że możemy bardzo tak namacalnie doświadczać tego, bo po prostu chodzimy po mieście, Gdzie mamy wszystko, czego nam potrzeba, jakby wszystko, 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 co jest, wiecie, w najbardziej rozwiniętych miastach, a oprócz tego mamy po prostu taką starożytność tam. I jeszcze do tego ruiny, które tak dobrze się zachowały, rzeczy, które, mm, obiekty, które zachowały się tak, w tak idealnym stanie na przykład, że to jest po prostu do pozazdroszczenia. W ogóle <laughs> tak już kilka osób też zwróciło na to uwagę, że słuchajcie, widzieliśmy rzeczy, budynki, obiekty, które stoją po kilkaset lat, tak, tysięcy. I to są budynki, które jakby nie mają w ogóle jakby zniszczeń na przykład, że one po prostu stoją, nic się z nimi nie dzieje, nie trzeba ich konserwować i, i one są w stanie naprawdę bardzo, bardzo dobrym po tylu latach, a my budujemy budynki, my budujemy drogi, które <laughs> nie wytrzymują, nie wytrzymują jednak e, kilku lat nawet, także to takie daje do myślenia, powiem wam szczerze, że daje do myślenia właśnie w tym kontekście też. Jak byłam w Rimini, nie, obok Rimini, w tym miasteczku, nie pamiętam jak ono się nazywa, w każdym razie tam właśnie pani opowiadała, że były wybudowane takie trzy wieżowce, e, które właśnie miały tam chyba widok na morze, e, no i ogólnie jak one powstawały, to było bardzo dużo chętnych, żeby tam mieszkali. Natomiast jak ludzie tam zamieszkali, to się okazało, że bardzo szybko zaczęli się stamtąd wyprowadzać i to są budynki, które po prostu teraz stoją i one po prostu niszczeją, mają powybijane okna, nikt o nie nie dba, nikt tam nie mieszka i teraz tam mieszkają chyba bezdomni, czy coś takiego, więc to jest smutne, bo to są całkiem nowe budynki, więc to jest tak, że jeszcze pani właśnie mówiła, że obok stoi most, który był wybudowany, ja nie wiem, w pierwszym wieku, <laughs> powiedzmy, i, i ten most cały czas, cały czas jest, mimo tego, że nie było, wiecie, w ogóle używanych maszyn do tego, tak budynek, który, nie wiem, jest sprzed kilku lat, na przykład kilkunastu, jest po prostu to, totalną ruderą. Także Rzym, powiem szczerze, zrobił na mnie wrażenie. Bardzo fajne miasto, bardzo przyjemnie się dzisiaj zwiedzało, no po prostu naprawdę jestem, jestem pod wrażeniem, bo fajnie też, no to jest po prostu kawał historii, jak, jak się tego posłuchało, zobaczyło w ogóle, jak to wygląda, naprawdę kawał historii, coś, coś niesamowitego. Potem pojechaliśmy na Monte Cassino, to hmm, w zasadzie do miasta Cassino, gdzie pojechaliśmy na, na ten cmentarz polski i pojechaliśmy też do opactwa benedyktyńskiego, gdzie jest kościół. Bardzo ładny kościół, naprawdę tam też przepiękne widoki. W ogóle coś, co mi się mega spodobało, ja w ogóle wolę zwiedzać takie mniejsze miejscowości, takie klimatyczne miasteczka, takie właśnie, nie wiem, takie po prostu miejsca. Ja już nie przypadam za tym, żeby, wiecie, do wielkich miast jeździć, natomiast no oczywiście też warto niektóre rzeczy zobaczyć, poznać i wiedzieć, ale na mnie wrażenie robią po prostu takie mniejsze, mniejsze obiekty. I coś, co mnie najbardziej urzekło, to to, jaki tam był spokój i cisza. Że po prostu przepiękny widok na opactwo właśnie z, z Monte Cassino i, i taki spokój, i taka cisza wszędzie, po prostu coś pięknego i, i oczywiście przepiękna pogoda, bo mamy teraz jesień, więc kolorowe drzewa, oprócz tego jeszcze chmury schodziły coraz niżej, więc to też wyglądało bardzo uroczo. A na sam koniec pojechaliśmy Pojechaliśmy zwiedzić miasteczko Fiuggi, w którym właśnie tutaj się zatrzymaliśmy na trzy dni i zobaczyć te przepiękne uliczki. No to jest, to jest coś, co po prostu mnie urzeka najbardziej. Przepiękne, małe, wąziutkie uliczki. Tu jest w ogóle też fajnie, dlatego że tu jest mnóstwo zieleni. Te domki są też tak ładnie przyozdobione i to wygląda przepięknie. Oprócz tego po prostu ten klimat to jest w ogóle też, wiecie, robione z takiego kamienia, więc to też wygląda zupełnie inaczej niż nasze murowane po prostu budynki. Więc ja uwielbiam, uwielbiam takie miasteczka po prostu z klimatem i Fiuggi jest cudowne. To jest, tak jak wam mówiłam wcześniej, uzdrowisko, więc tutaj jest taki park zdrojowy też, coś jak Krynica, <laughs> więc nie ma się co dziwić, że mi się podoba. Ale, ale tak, także pojechaliśmy jeszcze na spacer, super. A potem jeszcze poszliśmy do sklepu na szybko, bo tutaj jest taki sklep, więc kupiłam kilka rzeczy właśnie, żeby zabrać do Polski. I tutaj jest też taki sklep, gdzie mm, jest wino robione przez tę rodzinę. Znaczy, to jest chyba taki sklepik rodzinny, gdzie sprzedają po prostu wina, które sami wytwarzają, więc można je kupować po prostu na litry w takich butelkach. I skusiłam się, tak jak ja za bardzo za winem nie przepadam. Tak, słuchajcie, jak zobaczyłam, że jest Moscato, to kupiłam, więc mam tutaj Moscato i mam tutaj też Merlot. I no tak, skusiłam się, żeby wypróbować. Ono nie było drogie naprawdę, więc jestem ciekawa. Ale to tak stwierdziłam jeszcze, że wezmę, wezmę, bo na pewno z koleżankami wypijemy, <laughs> także zobaczymy. Fajnie będzie po prostu przywieźć wino z Włoch. I takie właśnie bardziej, no nawet nie domowej roboty, no prawie powiedzmy. Także, także taki to dzień. Ja się teraz zbieram. Nie wiem, zobaczę, co tam się może jeszcze dzieje na dole. I tak, i jutro, jutro yy, zbieramy się, pakujemy, jedziemy w inne miejsce. Także ogólnie powiem Wam, że jestem zadowolona. Mało spa-, znaczy mało spałam w nocy, ale ja mam po prostu coś takiego, że jak ja wsiadam w autokar, to mi wiele nie trzeba. <laughs> Nawet jak bardzo chcę i się staram nie usnąć, to ja i tak usypiam. Także dzisiaj pani nam puściła w ogóle film o Monte Cassino, bardzo fajnie. Tylko usnęłam właśnie w, w tym momencie, który najbardziej mnie interesował i najbardziej chciałam go zobaczyć, więc jak potem powiedziałam, mówię, no ja właśnie usnęłam. <laughs> Także, także tak, no dużo śpię, to muszę przyznać. Dobra, także nagad-, o Boże, już się nagadałam tyle, nie chciałam, nie chciałam tyle opowiadać. Także chciałam wam też podsumować po prostu ten yy, dzień, może też dla samej siebie. Na pewno wam też dużo rzeczy nie powiedziałam, bo ja dużo rzeczy się dowiaduję, tylko to po prostu tego jest za dużo, za dużo, żeby to potem spamiętać wszystko i żeby też na bieżąco właśnie opowiadać, bo też często nie mam, nie mam takiej szansy, bo to wszystko też bardzo szybko się dzieje w sumie, a ważniejsze jest dla mnie to, żeby tam, nie wiem, być, zobaczyć, poczuć te miejsca i wiecie, poczuć ten klimat, mm, niż właśnie, żeby, żeby gdzieś tam na przykład, nie wiem, odchodzić i, i opowiadać. Także, no i tak mam nadzieję, że Wam się podoba, bo ja jestem zachwycona, powiem Wam, że ja już jestem zachwycona wycieczką, bo uważam, że po prostu zwiedzanie jest super i w ogóle warto zobaczyć różne rzeczy i różne miejsca. Także jakie by one nie były, to naprawdę warto, a, a bardzo mi się podoba, naprawdę jest super. Także tak, ja się zbieram i odzywam się do Was jutro, także miłego dnia Wam życzę, pa!